Bądźmy szczerzy, kto nie chce zarabiać dużo pieniędzy? Ręka do góry. Chociaż wynagrodzenie nie jest jedyną rzeczą, która ma znaczenie przy rozważaniu ścieżki kariery, jest zdecydowanie ważnym czynnikiem. Dla każdego zawodu podam wam średnie roczne wynagrodzenie. Miejsce piąte. Ogólnikowo lekarz. Potencjalne wynagrodzenie siedemset siedemdziesiąt tysięcy złotych. Lekarzy można podzielić na dwie różne kategorie: lekarzy ogólnych i lekarzy specjalistów. Ten pierwszy jest zazwyczaj pierwszym punktem kontaktowym dla pacjentów. Ich szeroka wiedza na temat różnych schorzeń pozwala im pomagać pacjentom od najprostszego przeziębienia do rzadkiej choroby. Z drugiej strony lekarze specjaliści koncentrują się na medycynie klinicznej i posiadają rozległą wiedzę w dziedzinie, w której się właśnie specjalizują. Aby zostać lekarzem, przeważnie w różnych krajach musisz uzyskać dyplom lekarza i zdać egzamin lekarski. Może się wydawać, że jest to długa droga, no bo w sumie tak jest, ale niewątpliwie bardzo opłacalna. Miejsce czwarte. C E O. Jego zarobki to jeden milion złotych. Jest dobry powód, dla którego prezesi zarabiają intratne pensje. Ich rola wymaga zróżnicowanego zestawu umiejętności, od przywództwa przez komunikację i podejmowanie decyzji po umiejętne zarządzanie przedsiębiorstwem. Aby zostać odnoszącym sukcesy dyrektorem generalnym, trzeba wiele poświęcić, chociaż nie ma określonych wymagań edukacyjnych. Odpowiedni stopień i kurs w wybranym sektorze to dobry początek. Niemniej najważniejszym czynnikiem jest tutaj doświadczenie i naturalna charyzma. Miejsce trzecie. Ortodonta. Potencjalne wynagrodzenie jeden i jeden miliona złotych. Ortodonci specjalizują się w naprawianiu krzywych uśmiechów, wyrównywaniu zębów i leczeniu chorób zębów. Badają pacjentów i dopasowują im odpowiednie aparaty ortodontyczne. Ortodonci przechodzą prawie przez tą samą procedurę edukacyjną co dentyści. Muszą również odbyć specjalizację z ortodoncji po zakończeniu studiów stomatologicznych. Miejsce drugie. Chirurg. Potencjalne wynagrodzenie jeden przecinek dwa miliona złotych. Chirurdzy są wysoko cenionymi specjalistami medycyny. U nich typowy dzień w pracy polega na przeprowadzaniu diagnozy przedoperacyjnej, wykonywaniu zabiegów chirurgicznych i kontroli pacjentów po operacji. Nie jest to kariera dla osób o słabych nerwach, ponieważ oczekuje się, że będziesz pracować przez wiele godzin, radzić sobie w sytuacjach życia i śmierci, a także będziesz zawsze dostępny. Aby zostać chirurgiem, musisz nie tylko ukończyć studia medyczne, ale także spędzić dodatkową ilość lat na specjalizacji w określonej dziedzinie. I na miejscu pierwszym anestezjolog. Potencjalne wynagrodzenie jeden przecinek trzy miliona złotych. Podobnie jak chirurdzy, anestezjolodzy to wykształceni lekarze specjalizujący się w opiece okołooperacyjnej. Odgrywają oni kluczową rolę w procedurze chirurgicznej, ponieważ muszą zapewnić pacjentowi prawidłowy rodzaj i dawkę znieczulenia pod skalpelem. Chciałem Was przede wszystkim uświadomić, że to nie jest wszystko. Możesz być prezesem wielkiej firmy korporacyjnej i zarabiać ponad pięćdziesiąt milionów dolarów rocznie. Możesz być prezesem banku i zarabiać dziesięć milionów złotych rocznie w Polsce, a za granicą te zarobki mogą być nawet dwadzieścia razy większe.
Nie ma tak naprawdę określonej jednej i tej samej reguły. Na przykład Tim Cook potrafił zarabiać szesnaście milionów dolarów w dwa tysiące osiemnastym roku i można powiedzieć, że jest to niewiele, porównując go z szejkiem z Dubaju, który jest właścicielem rafinerii i zarabia około dwieście milionów dolarów rocznie. Zaznaczam, że dane uśredniłem, badając źródła amerykańskie i europejskie. Sami wiecie, że w Polsce więcej potrafi zarobić informatyk od prezydenta, także jakoś szczególnie nie porównywałbym tych kwot do tego, co mamy tutaj u nas. Mogę zrobić taki sam odcinek, ale właśnie o naszym kraju. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście w ogóle zarabiać tak dużo. Możecie również napisać, jaka jest wasza wymarzona praca. A tymczasem ja żegnam się z wami, czekam na wasze komentarze. Do usłyszenia. Cześć!